Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Sherwi. I dziś nagrywam Robloxa. Chciałbym... Ja tutaj te gierki próbowałem. I mi ta się spodobała. To możemy na nią wejść? Jakby co, nie jestem nubem w Robloxa. Gram już chyba cztery lata. Okej, to jest jailbreak. Czemu nie to gram bez... Nie z pierwszego sezonu, nie wiem właśnie. Okej, ja wybieram złodzieja. Ej, co oni tam walczą? Ej, co ty tam robisz? Ej, chłopie, muszę cię walać. Okej, no to nie zajmuję się im. Okej. Okay. Ej, tam jest jakiś złodziej. Jakby co, ja to gram na starym koncie. E, ja... U mnie teraz są niedostępne komentarze. Nie! Policja! No co? Ej, ej, typie, typie. <clears throat> Masz ciota. A, to jest jakiś Ukrainiec. Ja to... Ej, napiszę siema. Kiedyś pr- pr- gdzieś taki cheat pracował. I mogłem tak wyjść z więzienia. S. Jak chcecie, mogą nagrywać Brookhaven i jakieś tam inne gry. Ej, nikt nie jest mocnym złodziejem, nikt nic nie obrabował. Mocno nie. No, dużo czego obrabował. Okej. O, policja, siemaneczko. Ej, czekaj. Ja chcę. Ej, czekaj, policja, proszę, daj mi, możesz mi dać kartę, proszę cię. Ej, no, no proszę cię. Ja ci, ja ci ją nie zabiorę, ja ci tylko u ciebie coś tam. Spokojnie. No nie no, policja, co ty robisz? Co on narobił? Ale typ. Okej, to idziemy w, na we, wenty. Myślę, że tutaj nie wyjdzie. Gdzie policja? Nie ma, szybko, uciekam, uciekam, uciekam. Okej. Nie no, okej, okej, okej. Respię sobie lepiej samochód. Jakby co, mam dwadzieścia trzy tysiące, bo ja ze swojego konta troszeczkę. O, siemaneczko. Co X D? Ty jesteś?
Okej. Biorę sobie to. Biorę sobie to. Ej, ile mam? dwadzieścia dwa tysiące. Kupuję sobie to. Yes. Patrzcie, teraz mam takie coś. Nie, policja. Ej, policja. Wiesz co? Po co ty tutaj jesteś? Mam pytanie. Przecież tutaj dla ciebie nic nie ma. Ej, czekaj. Ej, policja. Wiesz, że ci, dla ciebie tutaj nic nie ma? No nie, no pistolet, nie na kartę. O! No już nie mogę. Okej, to lecimy. Obrabować coś. No nie wiem, co właśnie. Helikopter? Ojejku, jakie to auto jest wolne. Ja se kup- muszę kupić jakieś nowe. To na stówę. Pociąg, pociąg! Szybko, szybko, szybko. Pociąg, poczekaj. Okej, szybko to przeskakuję. Nie! Pociągu! Gdzie ty je odjeżdżasz? Okej, no to musimy go... Mm. On jest tam, o. Muszę go... Okej, pociąg jest tam, o. Widzę go. On pojechał tam, o. On i... Nie no. Pociągu, czekaj! Ja... Jeszcze nie... <laughs> Noc. Pociągu, poczekaj. Nie, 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 nie. Ej! O nie, przez tunel jedzie, to najgorsze. Okej. Okay. Nie! O nie, policja, uciekam! Okej, szybko, biję, walczę, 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 walczę. Nie! O, zabiła mnie. To dobrze, że nie aresztowała, bo siedziałam w więzieniu. To jest wulkan. Ej, mi takie blisko do drugiego poziomu. E, tak, o tam, tam jest Lamborghini, ja to wiem. I jeszcze dwa. I shotgun. I pistolecik. Lamborghini ja sobie potem kupię, jak nazbieram sto tysięcy. A teraz ja sobie biorę to i to. A na starym koncie, gdzie ja mam... Ej, mam trzy skrzyneczki. Jakie? Okej, dawaj. No i co będzie? Oj, ja chcę to auto. Blisko było.
No. Okej, no to nie mogę zrespawnić ze samochód, ale to nic. Ej, czemu nie mogę? Ej, czy to są żarty? Nie umiem czytać po angielsku. Ej, ale ej, może ja se zrobię skina? Nie wiem. Ej. No co my tutaj mamy? No takie coś ja nic nigdy nie... O, takie włosy. Ja, ja psy chciałbym takie. Lub takie. Ja mam jeszcze Robuxów, patrz. Bo, bo mi jeszcze rodzice nie pozwalają Robuxów. Ej, taka będzie głowa? Co to jest? Ej, pokażcie mi te... A, to są włosy. O, shit. Ej, kiedy będę miał Robuxy, to ja sobie o takie coś kupię. Ej, lepiej takie lub takie. Albo takie. No potem, kiedy będę miał Robuxy. Okej, get. Sus. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej, ładuj się mi ten Roblox. Myślę, że będę... Nie, nie ma. Okej, to ja sobie robię takie nogi. Widzicie? I ręce. I te są śmieszne. Ej, a gdzie tutaj jest shirt? Stop, stop, stop. Dawaj, ja, ja napiszę. Jak to się tam... Shirt? Czek. O, taki mi się podoba. Tak. O, tutaj jeszcze dużo takich jest. Tutaj. Taka, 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 taka. No mi taka się podoba.
Zmieniam się na to i se wpisuję. Wiecie co? Poland. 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 Se biorę to. Jezu. Ja robię sobie naj... Fajne... Ej, powiedz. Kiedy ja teraz, ja za chwilę odblokuję komentarze, zobaczymy, jak mi będzie, jak będzie fajne. Inny mój skin. Okej, to ja będę lepiej teraz za policjanta. Ej, ile jest mm, więźniów? Okej, dawaj, dawaj. Ładuj się, ładuj się. Policja. Okej, jestem tu. Biorę sobie takie coś. Takie coś. Ej, bierz się. Okej, co mamy tu w komputerze? Co? O, kamery. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Nie, nie. Okej, mamy tutaj shotgunka. Muszę sobie nazbierać na jakieś fajne inne auto. I teraz będą obrabowa- obrabowali. <gasps> A, to, to nasz, to helikopter naszych. Okej, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ej, ja chcę World Bike'a. Lamborghini. Za, za czterdzieści pięć tysięcy takie se kupię. Okej, no to ja, ja mam jedyne takie auto. A nie, mam jeepa. Poka mi tego jeepa. Ej, czekaj, ja chcę sobie coś zmienić. Silniki. Ej, pokażcie mi te silniki. osiem tysięcy, ja ile mam? Nie no, czekaj. Ja mam siedem tysięcy. Mo- mogłem sobie zmienić silnik. Lecimy na aucie. Oh shit. Siema złodzieju, który jest na Worldbike'u. Ja sam dużo nazw. Okej, patrzcie. Dostałem tysiąc. Mog... No, okej, mogę sobie to kupić. Mogę sobie kupić silnik i jeszcze sobie coś dokupię. Albo coś się... No nie wiem właśnie. Okej, to sobie respię taki samochód. I... Okej, szybko. Już. Okej, mam go.
Okej, czekaj. Okej, niech będzie takie. Okej, mam... Jest! Silnik drugiego poziomu. Fajne. No jak się teraz będę się rozpędzał? Mm. Okej, mam czterysta. Ej. Ile mamy więźniów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć więźniów. Okej, mamy silnik drugiego levelu. Lipo... Czekaj. A, to jest zamknięte. Sklep za milion. Tak się mówi, po prostu. Tak mówię. Okej, zobaczymy. Ej, tam trójka policji, które mo może mają złota. Ale ja mam to złoto na starym koncie. O Jezus Maria, jakie to fajny samochód. Okej, trzynastominutowy filmik. Ej, gdzie są wszystkie więźnie? Czy oni se uciekają? O, stop, co ma napisane? Ukraina. Okej, czekaj. Napiszę. Nie wysłało się. Ej, ktoś napisał hej. Mortis. Ręce do góry, to policja. Stop, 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 stop. Ej, czy... Ej, gdzie on zniknął? Czy on wyszedł? Czy on tutaj sobie zrobił haka? Właśnie, że nie wiem. Ej, siema. Okej. Będziesz... Teraz mi zabierze. Ale źle. Ale źle. Ej, typie. Wiesz co? Będziesz dostany. Prawie. Na Ukrainie.
Ej, co ty robisz? Ej, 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 ej. Stop, masz kartę? Powie, szybko mów. Nie, nie ma. Ej, proszę, typie, zabierz nam kartę Ukra- Ukraina siedem siedem siedem. Gdzie ty idziesz? Ej, ej, ten ucieka. O nie, to mi już się nie podoba. Chcę, że chcę. Uciekliście z więzienia. Tun, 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 tun. I dostaniecie karę. Na długi czas. Na długi. Ja sam dostałem karę. To nic mogę się zmienić. Gada. Przyzwyczaiłem się do tego. Ale niestety na tym koncie nie mam złota. Poproszę rodziców, żeby mi kupili złota. Oj, czyli robuxy, a nie złota. Okej, dawajcie, lecę do garażu. Ja se chcę to auto. Ej, wiecie, jakie jest mega fajne? Jedno takie fajne autko. Ej, siema policja. Okej, ile ja mam? Ej, czekaj no, ja chcę się zmienić na więźnia. No bo tutaj jest, jest trochę policji. Ej, ten typ ma kartę, ale ma farta. Okej. Ej, czy to jakaś animacja pracuje tu? Emoc. Czekajcie. Nie, to na stówę nie ta animacja, to chyba taka. Nie. Nie pamiętam, mnie to nie obchodzi, to ja se idę rabować. Siema, typie, a chcesz dostać? Stop. Jak się nazywa Patryk Roblox? Nie przeczytałem. Okej, no to dawajcie, zobaczymy. Czekaj, czekaj, typie, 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 typie. Patryk M, E, M, P, Roblox. No jasne. Ej, typie, czy możemy pojechać o tam? Okej, to ja tam jadę. Do widzenia.
Okej, mam czerwone autko. No to nic, że mam czerwone. Jeszcze cztery dni. O matko. Ej, już mam drugi level. Nieźle. Mój kolega z klasy będzie miał dwa tysiące robuxów. Ma, będzie miał farta. Farta na farta. Ej, ja nic na tym w tej serii nie obrabowałem. I to szkoda. Muszę coś obrabować. Na dwudziestej pierwszej minucie skończę filmik, a teraz jest dziewiętnasta minutowa. Może my zrobimy filmik <gasps> po Minecrafcie. Jak wam pomysł? A? Fajny pomysł? Po Minecrafcie zrobić. No bo mine, mine, mam Minecrafta. Ej, właśnie teraz możemy. Albo i nie, w następnym filmiku lepiej. O, to oni to obrabują. Ej, szybko, muszę tam lecieć. Samochód do widzenia, ja poleciałem. Czy mogę? Nie, cztery sekundy, cztery sekundy, ale mam farta, jeszcze cztery sekundy. Okej, szybko, szybko, szybko. Bo to może się zamknąć za dwie sekundy. Albo mniej. <laughs> Ej. O nie, tutaj jest policja, do widzenia! Aaa, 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 do widzenia! O, o, o. Wow, shit! Ej, ja to obrabuję. Ha, hop! Hop, hop, hop. Ej, ile to daje? Plus jeden kilo. Okej, pięć kilogramów, Jezus. Okej, dawajcie to zrobimy. O, ja myślałam, że to policja tutaj weszła, a to niemożliwe. Okej, no to robimy. Ej, dawaj, typie, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej. Okej, już mamy. Aj, to auto za pięćdziesiąt. Uciekam, tu gdzieś policja. Nie, trzynaście sekund, proszę, poczekaj, poczekaj, proszę, poczekaj, tu policja. Szybko, proszę, proszę cię, proszę cię. Jaki nienormalny. Nie, policja, proszę, pomóż. Proszę. Nie, nie mogę się ruszać. Nie, no nie, co za typ. Areszto... On mi nawet nie pomógł.
A ja już miałem pieniądze w kieszeni. Okej. No to musimy co, na przykład sklepik pączków obrabować lub pociąg, lub no coś. Ja muszę na tym filmiku coś obrabować. Ja już aresztowałem złodziei. Okej. Teraz robię speedruna. Takie, ej, chcę się cheatować. Nie, zcheatuję niestety. Okej, ten jest mocny, ten jest mocny. Okej, dwudziesta czwarta minuta i kończy się filmik. Okej, to... Ej, a da się tutaj zrespić auto? Nie. Ej, ja sam taki cheat, że wolno helikopterem podskoczyć do tak, do tam, o, gdzieś do słońca. Nie! Policja! Jest pistolet! Co się z nią stało? Ej, co się stało z nią? Ej, nie! Nie możesz, nie możesz, nie możesz. Ha, spadłeś. A ja jedę do tego typa. Okej, mam takie słabe, biutkie auto. To nic, ale za niedługo będzie nowe. Lamborghini. Lamborghini Aventador. Alkohol, dzień dobry. Ręce do góry. Jej! Obrabowałem! Okej, na tym ten filmik się kończy. Okej. Okay. Zostaw subskrypcję i lajka. To będzie nowy filmik. Okej, to pa.